Prawo stałości składu związku chemicznego, poziom klasa siódma. Zadanie pierwsze. Oblicz stosunek mas pierwiastków chemicznych w tlenku strontu, wiedząc, że powstał on z 88 g strontu i 16 g tlenu. No to mamy podać stosunek mas pierwiastków, a my te masy mamy podane, więc tak naprawdę mamy tylko podać, w jakim stosunku są te masy. Jak podajemy stosunek, no to te masy sobie wypisujemy, że mamy 88 gramów strontu i 16 gramów tlenu. I teraz, żeby wyciągnąć stosunek, to musimy te liczby maksymalnie jak się da skracać. Czyli patrzymy, 88 i 16, przez jaką liczbę obydwie te liczby się dzielą. Tutaj można wybrać od razu maksymalnie największą możliwą, czyli że na 8. Ale jeżeli nie zauważymy od razu, że na 8, no to możemy podzielić sobie na 4, potem widzimy, że jeszcze da się na 2, czy jeszcze dzielimy na 2. No i widać z tego, że stosunek mas tych pierwiastków chemicznych, czyli strontu do tlenu, to będzie 11 do 2. Zadanie drugie. Oblicz skład procentowy pierwiastków w związku chemicznym o wzorze sumarycznym K2Cr2O7. Wynik podaj z dokładnością do jednego miejsca po przecinku. Skład procentowy to chodzi o to, jak mamy całą masę tego związku, to jaki procent tej masy stanowi w nim potas, masa potasu, jaki procent całego tego związku jego masy stanowi masa chromu i jaki procent całego tego związku jego masy stanowi masa tlenu. Więc najpierw, żeby to policzyć, to musimy sobie policzyć w ogóle, ile wynosi masa cząsteczkowa tego całego związku. Także liczymy ją, korzystając z układu okresowego. Można sobie sprawdzić, ile każdy z atomów waży w układzie okresowym. Potas będzie ważył 39 unitów, chrom 52, a tlen 16. No i żeby policzyć masę tej całej cząsteczki, to patrzymy, ile tutaj tych atomów poszczególnych pierwiastków wchodzi w skład tej cząsteczki, czyli mamy dwa atomy potasu, czyli piszemy 2 razy masa 39, dwa atomy chromu, czyli piszemy 2 razy masa 52 i 7 atomów tlenu, czyli 7 razy masa tlenu, 7 razy 16. Wszystko dodajemy i wychodzi nam 294 unity. I teraz jak chcemy policzyć, jaki procent całej tej masy stanowi masa potasu, to tu można to w różny sposób policzyć, bo to są już procenty, to jest już tak naprawdę matematyka. Więc można to zrobić ułamkiem, czyli na przykład wziąć masę samego potasu, czyli 78, zrobić z tego ułamek, bo procenty to są tak naprawdę też ułamki, czyli jak zrobimy ułamek, czyli to będzie 78 na 294 i pomnożycie razy 100%, to Wam wyjdzie to samo. Można też, wydaje mi się, że bardziej logicznie i prościej dla Was jest robić proporcją, ale tu bez różnicy.
Można napisać sobie, że cała ta cząsteczka waży 294 unity, czyli 100%, a ile procent przypada na masę samego potasu, czyli dwóch tych atomów o masie 39, czyli razem 78 unitów waży tutaj potas, no i wychodzi też z proporcji 26,5%. I w ten sam sposób liczymy zawartość procentową chromu i tlenu. Jak już mamy zawartość procentową potasu i chromu, no to tlenu można policzyć w ten sposób, że sumujemy te procenty, odejmujemy od 100% i wychodzi nam 38,1%. Można też osobno policzyć bez różnicy. Ważne, żeby robić to zgodnie z poleceniem, czyli żeby te wyniki, jak sobie policzyć na kalkulatorze, zaokrąglić do jednego miejsca po przecinku. Zadanie numer 3. W pewnym tlenku siarki zawartość procentowa tlenu wynosi 60%. Oblicz stosunek masowy siarki do tlenu w tym związku chemicznym i napisz wzór sumaryczny tego tlenku. To już jest delikatnie bardziej złożone zadanie, widać trochę więcej miejsca nawet nam zajęło. Czyli mamy jakiś tlenek siarki, ale nie wiemy jaki, czyli nie wiemy, ile tam jest atomów siarki, więc tutaj w miejsce ilości atomów siarki wpisujemy X, a w miejsce ilości atomów tlenu wpisujemy sobie Y. Jak sobie założymy, że M, tak sobie to oznaczyłam, tu można dowolną literkę sobie wybrać, że jak MT to będzie masa całego tego tlenku, tak? Tak sobie oznaczyłam taką literą, dlatego że masy całego tlenku nie mamy, ale mamy podać stosunek masowy. Czyli stosunek masowy to to, co było w zadaniu pierwszym, czyli to będzie stosunek masy siarki do masy tlenu w tej cząsteczce. Tylko że ja teraz nie znam tej masy siarki ani masy tlenu, ale wiem, że masa siarki to tutaj jest 40% całej tej masy tego tlenku, tak? Skoro tlen 60% całej masy tlenku, no to siarka 40% całej masy tlenku. No to na razie zamiast tej masy mogę sobie wpisać, że 40% całej masy tlenku, no bo to będzie masa siarki, tak, do masy tlenu, czyli 40% masy tlenku, do 60% masy tlenku. Bo jak sobie 40% razy masę tlenku bym pomnożyła, no to bym miała tą masę siarki, tylko że nie mam masy tego tlenku, no i na tym polega tutaj problem, ale skoro w tym stosunku mogę sobie tak ładnie skracać, jak wcześniej skracałam, to jak sobie podzielę obustronnie przez MT, to mi się to skróci, tak? Nie będzie mi to potrzebne. Później dostały mi te procenty, czyli 40% to jest 40 setnych, czyli jak skrócimy na 10, to jest 40, tak? Tak samo 60% to jest 60 setnych, czyli 60. I później jak chcemy wyciągnąć ten stosunek, no to muszą to być liczby całkowite, czyli tutaj mogę sobie pomnożyć razy 10 i potem jeszcze da się skrócić na 2, czyli skracam na 2 i wychodzi, że stosunek masowy siarki do tlenu w tym tlenku to będzie 2 do 3.
I później jeszcze mam podać wzór sumaryczny tego tlenku. No to tutaj tego typu jeszcze nie było zadania. Wzór sumaryczny tlenku, czyli chcę wiedzieć, ile to x i y będzie wynosiło, albo znać stosunek tego x do y. No to piszę sobie, że skoro mam stosunek masowy, bo żeby mieć wzór sumaryczny, to właśnie stosunek masowy będzie nam potrzebny, no to piszę sobie, że jeżeli mam ten stosunek masowy, że jest 2 do 3, to to jest masa siarki, tak, do masy tlenu, to jest 2 do 3. A jak zapiszę masę siarki? Masę siarki mogę zapisać tak, no że to jest 32 razy ten x, tak? Bo tyle, ile by tutaj było tych atomów siarki, to razy tyle bym pomnożyła tą masę siarki, no żeby mieć jej masę w tym tlenku, tak? Czyli 32 razy x to będzie masa tlenu, przepraszam, 32 razy x to będzie masa siarki, do masy tlenu, czyli tu bym masę tlenu, czyli 16 pomnożyła razy y, czyli 16y i to daje nam stosunek 2 trzecie, tak? Czyli masa siarki do masy tlenu to będzie 2 do 3. I teraz z tej proporcji wyciągnę sobie no, stosunek y do x, czy x do y i on wyjdzie 3 do 1, stąd wiem, że tutaj przy tlenie będzie trójka, a przy siarce będzie jedynka. I potem sprawdzam, czy wszystko mi się tutaj zgadza, czyli czy faktycznie stosunek mas tych pierwiastków w tym tlenku będzie taki, jak nam wyszedł, tak? I czy to się zgadza z treścią zadania. No bo tutaj siarka by ważyła 32, tak? A tlen 48 razem, bo 16 razy 3, czyli 32 do 48 te masy, jakbym chciała 32 do 48, jakbym chciała skrócić, to mogę skrócić na 16, to by mi wyszło 2 trzecie, czyli to by się zgadzało, ten stosunek masowy. No i jeszcze ta masa, no to całkowita masa by była tego, bo to będzie tlenek siarki 6, całkowita masa by była 48 plus 32 to jest 80, tak? 80, czyli 80 unitów to by było 100%, więc 10% to by było 8 unitów, czyli 32 unity, czyli tyle co przypada na siarkę, to by było 40%. Także się zgadza wszystko.
Także tutaj z tych pierwszych trzech zadań z prawa stałości składu związku chemicznego, no to musicie wiedzieć, jak się wyciąga stosunek masowy pierwiastków, tak jak w zadaniu pierwszym, jak obliczać skład procentowy czy zawartość procentową pierwiastków w danej cząsteczce i też trzeba umieć na podstawie stosunku masowego wyciągnąć wzór sumaryczny cząsteczki. To są te trzy umiejętności, które tutaj są w tych trzech zadaniach. W dalszych zadaniach będą podobne typy zadań, takie już dla utrwalenia.